Wielu z nas uważa, że to, co jemy, jest najważniejsze w insulinoporności, ale zapominamy o czymś, co ma równie duży wpływ. O tym, co pijemy. A to ogromny błąd. Jeden konkretny napój, spożywany codziennie przez miliony ludzi, może dosłownie blokować Twoje postępy. I nie chodzi tu o kole, nie o energetyki nawet. Nawet nie o soki z kartonu. Chodzi o coś, co większość osób uznaje za zdrowe, coś, co pijemy każdego dnia, często z poczuciem, że właśnie zrobiliśmy coś dobrego dla organizmu. Za chwilę powiem Ci, co to dokładnie jest, ale najpierw małe pytanie. Czy Ty to pijesz rano? Albo co pijesz rano, zanim zjesz śniadanie? Co pijesz w ciągu dnia, między posiłkami, na przykład w pracy? Bo właśnie w tych chwilach najczęściej popełniamy błąd. Dostarczamy organizmowi sygnały do wydzielania insuliny, nawet jeśli nie jemy. A przecież insulinoporność to nic innego jak chroniczne przebodźcowanie układu metabolicznego. Częste skoki glukozy, częste wyrzuty insuliny i w końcu komórki po prostu przestają odpowiednio reagować. Zanim przejdę do konkretów i co to dokładnie jest i dlaczego tak źle działa, przygotowałem dla osób z insulinoopornością oraz cukrzycą ćwiczenia, przepisy i w ogóle całe wyzwanie. Więc jeśli chcesz sobie to przetestować, koniecznie zobacz w opisie pod tym filmem jest przygotowany link, łatwo go znajdziesz, kliknij i sprawdź, jestem przekonany, że to Ci pomoże. Problem w tym, że napoje często nie są traktowane jak posiłek. Wypijasz coś przy okazji i nawet nie liczysz tego jako element diety, a organizm owszem liczy i reaguje. Szczególnie jeśli masz już zaburzoną gospodarkę glukozowo-insulinową. A teraz już konkrety. Dlaczego płynne kalorie i niektóre napoje są tak podstępne? Po pierwsze, nie sycą. To po prostu czysta energia, która trafia błyskawicznie do krwi. Bez błonnika, bez żadnej struktury, bez żadnego opóźniania. I efekt? Wzrost cukru we krwi i zaraz potem silny wyrzut insuliny. A ty, choć właśnie coś wypiłaś albo wypiłeś, po godzinie znowu czujesz głód. Jak wilk często. I brzmi to znajomo? No właśnie. Po drugie, płynna forma sprawia, że organizm nie ma szans na spokojną pracę. Układ trawienny jest aktywowany, trzustka, uwaga, pracuje i insulina rośnie. I to wszystko dzieje się tylko dlatego, że wypiliśmy coś, co miało być fit. I wreszcie po trzecie, wiele tych napojów zawiera składniki, które dodatkowo pogarszają sytuację. Mówię tu na przykład o maltodekstrynie, o koncentratach owocowych, które są uznawane za tylko zdrowe, dodany cukier, a nawet zagęstniki i emulgatory. No dobrze, co to za napój, o którym mówię? Który z pozoru jest zdrowy, ale przy insulinoporności może działać trochę jak taki sabotażysta. Uwaga, kawa z mlekiem, obojętnie jakim, czy napojem nawet roślinnym i cukrem.
Szczególnie tutaj mówię o mleku albo nawet napoju owsianym lub ryżowym. Tak dokładnie. Te zdrowe latte, które tak dobrze się pieni, smakuje kremowo, nie zawiera laktozy i ma opinię takiego lepszego wyboru. Dlaczego to jest problem? Bo mleko owsiane, czy napój owsiany, czy ryżowy ma bardzo, bardzo wysoki indeks glikemiczny, a co gorsza, indeks insulinowy. Czyli nie tylko podnosi poziom cukru we krwi, ale mocno stymuluje wydzielanie insuliny, a przecież osoby w insulinooporności właśnie z tym mają największy problem. Organizm produkuje za dużo insuliny, a komórki przestają ją rozpoznawać. Mleko owsiane, napój owsiany to przetworzony produkt ze zbóż. Zawiera oczywiście naturalne cukry, które w płynnej formie działają po prostu bardzo szybko. Jeśli wypijesz rano kawę z mlekiem owsianym, napojem owsianym, jeszcze na czczo, bez posiłku, bez błonnika, bez białka, bez tłuszczu, to twój organizm dostaje po prostu w praktyce czysty zastrzyk cukru, a ty zaczynasz dzień od dosłownie takiej maksymalnej destabilizacji. I to nie jest wszystko. Wiele osób, które dba o zdrowie, robi również sobie smoothie na bazie owoców z dodatkiem znowu napoju owsianego albo po prostu soku. Myślą, że to super start, a to znowu jest bomba glukozowa, bo owoc w formie soku lub smoothie też może tracić błonnik, traci strukturę i trafia do krwi jak znowu zastrzyk. I znowu glukoza w górę, insulina w górę, a po chwili senność, zmęczenie i głód. Widziałem mnóstwo, naprawdę wiele przypadków, gdy ktoś jadł zdrowo, pił zdrowe napoje, a mimo to nie mógł schudnąć, czuł się fatalnie i miał wahania nastroju i problemy z koncentracją. Wszystko zmieniało się dopiero wtedy, gdy usunęliśmy z diety te płynne, dosłownie tych płynnych sabotażystów. I to nie była wielka rewolucja. Po prostu trzeba zmodyfikować to, co pijemy, albo zmienić. I teraz uwaga, nie chodzi znowu w tym filmie o to, żeby demonizować napoje owsiane, czy ryżowe, czy nawet zwykłe mleko. Wszystko oczywiście zależy od kontekstu. Jeśli twoja insulina i glukoza są w normie, masz zdrowe jelita i dobrą wrażliwość insulinową, to raczej ci nie zaszkodzi, nawet jak to będzie to latte na mleku owsianym. Ale jeśli masz na przykład Hashimoto, PCOS, insulinooporność, cukrzycę, problemy z wagą, mgłę mózgową, to właśnie te zdrowe napoje mogą być tym, co codziennie sabotuje twoje efekty. I jeszcze jedno, nie wierz we wszystko, co opakowane jest jako fit albo dla diabetyków.
Napoje z etykietą bez cukru bardzo często zawierają na przykład sztuczne słodziki, które, jak pokazują badania, mogą wpływać na mikrobiotę jelitową i na przykład w dłuższej perspektywie obniżać wrażliwość na insulinę. Czy to znaczy, że musisz całkowicie z nich zrezygnować? Oczywiście, absolutnie nie. Ale warto znowu w konkretnych przypadkach je ograniczać i wybierać naturalne opcje, takie jak stevia czy erytrytol. I to nie tylko okazjonalnie, ale jako codzienna baza. Więc zamiast kupować gotowe, zdrowe napoje, lepiej przygotuj oczywiście coś samodzielnie. Przykład: napar z kurkumy i imbiru z dodatkiem cynamonu i odrobiny pieprzu. Łatwe, proste do zrobienia? Oczywiście, że tak. I działa przeciwzapalnie, wspiera trawienie, poprawia krążenie, a do tego smakuje naprawdę dobrze i syci, szczególnie te chłodniejsze dni. Dam Ci też fajną wskazówkę. Możesz też sobie na przykład przygotować domową lemoniadę z wodą mineralną, cytryną, świeżym imbirem i listkiem stevii. Nie tylko odświeża, ale również działa lekko detoksykująco i stabilizuje poziom glukozy we krwi. Jest pyszne i łatwe w przygotowaniu. Jeśli chcesz, żeby Twój metabolizm był naprawdę w dobrej formie, pij małymi łykami przez cały dzień, zamiast wypijać szklankę za jednym razem albo litr za jednym razem, bo to pozwala utrzymać nawodnienie, nie obciąża nerek i nie powoduje nagłych, dużych zmian objętości płynów w organizmie. Ja Ci bardzo polecam potraktować napoje tak samo jak jedzenie. Zadbaj o ich jakość, skład, moment spożycia i reakcję organizmu. Nawyki dotyczące picia mogą działać równie silnie jak to, co kładziesz na talerzu. To, co wybierasz do picia rano, w południe i wieczorem, ma realny wpływ na Twoją gospodarkę hormonalną, na poziom energii, jakość snu i proces spalania tłuszczu. I teraz Twoja kolej. Napisz w komentarzu, jaki był Twój ulubiony napój do tej pory i co Cię zaskoczyło najbardziej z tego filmu. Chętnie przeczytam Twoją opinię i dowiem się właśnie, jak ona wygląda. Tylko przypomnę, że dla kobiet, które chcą schudnąć i poprawić swój stan zdrowia, przygotowałem przepisy, ćwiczenia i całe wyzwanie. Link do niego znajdziesz w opisie pod tym filmem. Sprawdź i jestem przekonany, że to Ci bardzo pomoże. Kobiety, które chcą ze mną, z nami współpracować w moim programie Metoda Szemraja, w którym dopasujemy do Ciebie od podstaw dietę i ćwiczenia oraz popracujemy sobie nad nawykami czy zarządzaniem stresem, co jest kluczowe dla długoterminowych efektów. Również link do mojej metody Szemraja dla kobiet jest właśnie w opisie tego filmu. Sprawdź sobie, jak wygląda od środka współpraca ze mną, z nami w strefie przemian i jakie są opinie naszych podopiecznych. W razie pytań również napisz je w komentarzach lub na kontakt@strefaprzemian.pl. Bardzo chętnie pomożemy. Tyle ode mnie, dziękuję Ci bardzo za obejrzenie tego filmu do końca i jak zawsze mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym. Kłaniam się, pozdrawiam, cześć.